Cześć, wiem, że czekacie na omówienie Falconira, które pojawi się niedługo na kanale, jednak dokonaliście czegoś, co w momencie, gdy dodawałem pierwszy film na YouTube, wydawało się absolutnie niemożliwe. Zebrało się tu was aż 1000 osób. Ciężko mi wyrazić słowami, jak miłe jest to uczucie i jak wdzięczny jestem za wasze wsparcie i zaufanie, jakim obdarzacie ten kanał. Chciałbym przede wszystkim wam bardzo podziękować. Mam nadzieję, że to dopiero początek naszej wspólnej przygody. Nie tylko z Last Epochem, ale też tutaj, na YouTubie. Wierzę, że duże rzeczy dopiero przed nami. W kwietniu ten kanał będzie obchodził swoje pierwsze urodziny, a wraz z nim czeka was trochę niespodzianek. O tym przekonacie się już za 2 miesiące. Teraz chciałbym wam jeszcze przedstawić kilka faktów, które stanowią zebrane przeze mnie ciekawostki, ale też wiedzę, którą gromadzę, by poprawiać jakość i zawartość filmów, które dodaję na kanał. Średni czas potrzebny kanałowi na zdobycie 1000 subskrybentów to 9 do 15 miesięcy według vidIQ. Nam, bo ten wyczyn to też jak najbardziej wasza zasługa, zajęło to 10 miesięcy. Dokładniej to kanał powstał 4 kwietnia 2023 roku, a pierwszy film dodałem 10 kwietnia. Od tej też daty minęło 305 dni. Dodałem, nie licząc tego wideo, 62 filmy na kanał. To była długa droga. Nie mam doświadczenia w prowadzeniu YouTube'a, wszystkiego uczę się na bieżąco, a działalność tego kanału łączę z pełnoetatową pracą. Nie zawsze idzie jak z płatka, ale wracam zawsze silniejszy i bardziej zdeterminowany. A to wszystko za waszą sprawą, dlatego chcę wam jeszcze raz podziękować i zapewnić, że cały czas pracuję nad tym, by moje filmy były coraz lepsze. Tym samym zapraszam was już w najbliższych dniach na film dotyczący omówienia Falconira, trzeciego mistrzostwa Rogala, które absolutnie ryje beret i jest też dowodem tego, że w hack and slashach nadal jest ogromne pole na kreatywne podejście do klas i mechanik postaci. Trzymajcie się zdrowo i już niedługo widzimy się w kolejnym filmie na tym kanale. Do zobaczenia!